Cześć, z tej strony Damian. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować Volvo V czterdzieści, ale zanim zaczniemy oglądać samochód, zapraszam Was na naszego mm, Facebooka, do naszej grupy. Link do tej grupy będziecie mieli w opisie filmu, także klikajcie, dołączajcie kanał, subskrybujcie. E, naprawdę będzie mi miło i będę wdzięczny. E, to chyba tyle tytułem wstępu. E, co do samochodu, jest to Volvo V czterdzieści. V czterdzieści jest z dwa tysiące trzynastego roku z silnikiem jeden sześć, benzyna o mocy sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt koni, z manualną skrzynią biegów. Autko sprowadzone oczywiście ze Szwecji. Zakupione zostało od osoby prywatnej. Chyba to był drugi właściciel, o ile dobrze pamiętam. Eee, Volvo jest w wersji wyposażenia Momentum. Z przodu mamy ksenony, e, niżej w zderzaku mamy LEDy do jazdy dziennej. Autko naprawdę z fajnym przebiegiem. Obecnie jest samochód na felgach szesnastkach. Jest tylko jeden komplet kół do tego samochodu. Zimówki bardzo dobre. Hamulce przód, tył nowe. Myśmy wymieniali. Przy dziewięćdziesięciu tysiącach samochód miał wymieniany rozrząd. Także na chwilę obecną zawieszeniowo też bez zastrzeżeń, z elektryki wszystko działa. E, tylko zrobić sobie serwis olejowy. Nie za bardzo mam tutaj czego szukać. O, to to jest brudne, to nie jest rysa. E, nie za bardzo mam tutaj czego szukać, bo nie ma rys, wgnieceń. Naprawdę wygląda to dobrze. Korozji też nie ma widać. Autko fajnie wyposażone. Mamy czujniki parkowania z tyłu, mamy też kamerę. Z dwóch stron mamy rurę, fajnie to wygląda. Naprawdę komfort jest bardzo, bardzo fajny w tym samochodzie. Super się naprawdę mi jedzie, jako że jest to mały samochód, można by było naprawdę się spodziewać czego innego, a autko naprawdę mile zaskakuje. W środku taki materiał y, miejscami łączony ze skórą. Też fajnie tutaj, że ktoś sobie skonfigurował ciemny sufit, mi się to osobiście podoba. Ja jestem fanem ciemnych sufitów.
Troszkę nam zawias hałasuje, ale to tak naprawdę drobnostka. Wszystko wygląda naprawdę fajnie. Zobaczcie, jaki to ma przebieg. Możecie strzelać. Czy wam się uda? Zobaczymy. Możecie napisać w komentarzu, jak obstawialiście. Z uszkodzeń przy wchodzeniu ktoś uszkodził nam niestety. Jest podłokietnik. Jest też Isofix. Tutaj mamy cup holdery. Także dzieciaki też z tyłu mogą komfortowo w swoich fotelikach podróżować. Wspomniana kamerka. Bagażnik chyba taki, jak powinien być w takim samochodzie, nie za mały, nie za duży. Koła nie ma, jest zestaw naprawczy. Dla niektórych to dobrze, dla niektórych to źle. No, zdecydowanym minusem jest to, że jak już go użyjemy, no to z oponą nic nie zrobimy. Z tyłu mamy elektryczne szyby, mamy też podgrzewaną kanapę. Także w zimę będzie można komfortowo z tyłu. Wszystkie szyby elektryczne, lusterka też ustawiane elektrycznie. Charakterystykę licznika oczywiście możemy sobie zmieniać, jest kilka wersji. Kto co lubi. dziewięćdziesiąt osiem tysięcy, także przebieg rewelacja. Mamy wielofunkcyjną skórzaną kierownicę, mamy tempomat, komputer pokładowy, sześciobiegowa skrzynia biegów, co moim zdaniem jest na plus. Podgrzewane fotele z przodu, klimę mamy dwie strefy, yy, mamy też duży ekran. Aha, musimy go włączyć. Dobrze, o. Mamy kamerkę cofania, także też fajnie. No i Bluetooth mamy, A U X-a, także wszystko, co powinno być, moim zdaniem jest. Fotel kierowcy się prezentuje w ten oto sposób, nie jest poprzecierany, nie ma żadnych dziur w samochodzie, nie było palone.
Silnik też fajnie daje radę, sto pięćdziesiąt koni. Naprawdę sympatycznie się tym jedzie. I to chyba tyle. Jeżeli chcesz wiedzieć coś więcej, zapraszam, zadzwoń, lub jeżeli szukasz takiego lub podobnego samochodu, oczywiście możemy pomóc w poszukiwaniach i w zakupie takiego samochodu. Także gorąco zapraszam, dziękuję, że obejrzałeś ze mną ten samochód. Pozdrawiam.